Agnieszka Radwańska w ogniu pytań oraz szalony wyczyn base jumpera. Agnieszka Radwańska, najlepsza polska tenisistka, na swoim profilu na Facebooku zamieściła zabawne nagranie przygotowane przez kanał W T A. Polka wzięła udział w quizie, w którym sprawdzono, jak dobrze zna amerykański slang. Isi udało się wyjaśnić tylko jedno słowo.
On fleek.
On fleek. Um, like on fire, maybe?
Bay.
Bay? Uh, beautiful? No?
Później sportsmenka odpowiedziała na kilka pytań. Swoim fanom wyznała między innymi, że nie wychodzi z domu bez telefonu komórkowego, a także zdradziła nazwisko swojego ulubionego hollywoodzkiego aktora.
My favorite is Channing Tatum.
W sieci natknęliśmy się na szalone nagranie. To pokazuje dwudziestoośmioletniego Amerykanina, który zrobił coś, czego chyba jeszcze żaden base jumper nie może zapisać na swoim koncie. Josh Miramant najpierw pozwolił sobie wbić w skórę na plecach specjalne zaczepy, do których przyczepiono spadochron, a następnie oddał skok z klifu w Ton Sai w Tajlandii w samej bieliźnie.
All right, I'm ready. Three, two, one, see ya!
W tym odcinku to już wszystko, a na koniec sportowa przestroga.